Raytracing, czyli technologia polegająca na śledzeniu promieni, staje się coraz bardziej popularna wśród graczy. Tak więc coraz więcej osób, kupując kartę graficzną, zwraca uwagę na to, czy poradzi sobie ona z obsłużeniem tej technologii. Z reguły takim osobom poleca się karty graficzne z rodziny GeForce RTX, ponieważ Nvidia, konstruując te karty, skupiła się na odpowiednim wdrożeniu obsługi śledzenia promieni poprzez zamontowanie w tych kartach rdzeni RT, ale tutaj może nasuwać się pytanie, czy stwierdzenie, że RTX-y są stworzone do grania z ray tracingiem, ma sens w kontekście każdej z tych kart. Dzisiaj na to pytanie postaramy się odpowiedzieć poprzez sprawdzenie, jak z obsługą tej technologii radzi sobie RTX 3050, czyli najsłabsza i zarazem najtańsza karta z rodziny RTX-ów. W dzisiejszym teście udział weźmie jednowentylatorowa konstrukcja firmy Palit, czyli z pewnością nie jest to najlepszy RTX 3050 pod względem kultury pracy, natomiast w tym teście nie będzie to miało żadnego znaczenia, ponieważ dzisiaj liczy się tylko i wyłącznie wydajność. Także bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do testów. W ramach formalności widzicie teraz na ekranie specyfikację techniczną platformy testowej, która została przeze mnie użyta.
Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh. Yeah, I've disgusted with myself and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah.
Oh, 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 oh. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, oh, whoa. I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Got me, got me. Can I heal you? Got me, got me.
Tak więc jesteśmy już po testach. Jak mogliście przed chwilą zobaczyć, RTX 3050 mimo posiadania rdzeni RT zdecydowanie nie jest kartą, która zapewnia satysfakcjonującą wydajność w grach w sytuacji, gdy korzystamy z technologii śledzenia promieni. Uzyskanie sensownej płynności jest możliwe dopiero wtedy, gdy obniżymy ustawienia graficzne oraz skorzystamy z technologii skalowania rozdzielczości takiej jak DLSS. Dopiero wtedy jesteśmy w stanie uzyskać sensowną płynność obrazu. Podsumowując, RTX 3050 zdecydowanie nie jest dobrą kartą, jeżeli szukacie karty graficznej, która ma zapewnić wysoką wydajność w grach przy wykorzystaniu Raytracingu, aczkolwiek jestem przekonany, że większość z Was się takiego rezultatu spodziewała, ponieważ RTX 3050 po prostu nie jest demonem wydajności, także jeżeli szukacie dobrej karty do grania z ray tracingiem, to musicie głębiej sięgnąć do portfela i kupić kartę graficzną z wyższej półki.
A co wy na ten temat sądzicie? Swoją opinię oczywiście możecie wyrazić w sekcji komentarzy. A na ten moment ja się z wami już żegnam, trzymajcie się, na razie i do następnego.
I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright.